Na które robisz to
Eee, robimy ofensywę razem, czy nie?
Tak, na prawo, na prawo!
Dobra.
Zabierzcie mnie stąd.
Nie będzie Niemiec północ.
Gott erhalte Franz der Kaiser.
Jezu, tam słyszę.
Śpiewaj Erika Jacob.
Szanuję.
Tej piosenki.
Dlaczego?
No Erika to jest tak przeruchany, kurwa, marsz gorzej niż, cztery, niż stuletnia kurwa. To jest tego.
No to w sumie masz rację.
Trudno się z tym nie zgodzić.
Ja nienawidzę tego marszu, on jest, on jest chujowy, jest nie marsz niemiecki znacznie lepszy od tego.
Się zgodzę.
O, eukaliptus bonbon, i wahalde. To jest lepsze, lepsze, Dobra, pluton po mojej prawej marsz, stój.
Eukaliptus?
Oj, ustawiłem, żeby...
Tak krzywo jak w moim umyśle.
No stoi, nie, nie na linii, normalnie, ustawcie się tutaj. Bo się chujowo ustawiło.
Ej, z trolem to napraw.
Tak, przez prawo, przez prawo, w prawo, krok na marsz. Chodźcie, jeszcze, jeszcze, bo ich tam nie ma, ich tam nie ma.
Naprzód, o lewą!
Za
Idą. Do skałków są jakoś.
Forum Pluton po mojej prawej marsz! Pluton stój, Pluton tu i cel. Na lewo od kamienia są. Na kamień, pal!
Słyszę Jak słyszę nawalanie
Ładnie, tu marsz.
lewo od nas, po lewo od nas.
to nawet nie patrzę na klip.
Pluton stój!
Aż to sklipuję.
Arta tu leci, Arta tu leci.
Jaka ta gra jest kurwa głupia!
Szybko, szybko, otan, otan, wszyscy równo.
Teraz lewo, lewo, krok na marsz!
Podwójnie za czterem.
Forem Pluton po mojej... O kurwa! Forem Pluton po mojej marsz! To, to się coś pojebało. Zdrowo. Molira. Dobra. Forem Pluton po mojej prawej marsz! Do mojej prawej! Pluton stój! Pluton tu i cel! Krok podwójny naprzód marsz! Tu marsz, tu marsz, tu marsz! Na linii się cofamy. Nie ma sensu. Pluton stój! Uformowa- odformować na linii!
Równo do lewego.
Przynieś mi ktoś wodę, pić mi się chce.
Już idę.
Gryz pójdzie. A nie, on nie żyje, dobra.
Dobra, stać! Krok zwyczajny naprzód marsz! Krok marsz, podwójny, podwójny!
Zwyczajny naprzód. Podwójny.
Mojej prawej! Pluton stoi, Pluton tu i cel! Na połowę dymu, pal!
Mam go.
Tu marsz!
Tu marsz!
Mogłem Wiedźmina.
Uła.
Adi znowu umarł. Pluton stoi? Kurwa. Za wolno. Mogliśmy, mogliśmy się cofnąć. Przepraszam, moje błąd. Człowiek się uczy całe życie. W prawo marsz! Pluton stój! Pluton tu i cel! Na Greków! Na głowy!
Idź!
Tu marsz! Kurwa, znowu intro plułem. Pluton stój! Krok zwyczajny naprzód marsz!
Mi też się zdarza.
Pluton stój! Kurwa, nie mam siedemdziesięciu lat. Pluton tu i cel! To nie... Pal! W tym marsz! To nie było w sumie kontekście do ciebie, bo nie zdąży... Pluton stój! Chciałem dopowiedzieć, że nie mam siedemdziesięciu lat, żeby kurde zapluwać się, ale to nie w kontekście <laughs> O Jezu.
do
Dobra. Krok zwyczajny naprzód marsz, krok podwójny naprzód marsz! Pluton!
Arta, Arta celuje!
Odwrót!
Dobra, strzeliła, bezpiecznie.
E, e, krok na dół, prawej! Pluton tu i cel, na połowę dymu. Pal! Tu marsz!
Chodź celują. Nie trafili.
Pluton stoi, otformo, uformować na linii ponownie.
Szybko, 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 równo do lewego.
Arta celuje, Arta celuje, Arta celuje, o mój Boże.
Nie trafi, nie trafi. Przez lewo, w lewo, krok podwójny za marsz, nie trafi, spokojnie.
Linie na southwest.
O kurwa, do rzeki, form do po mojej lewej marsz.
Po lewej. Uwaga, celuję.
Przez lewo marsz, przez prawo marsz, tak za marsz. Form do mojej lewej marsz.
Po lewej.
Kurwa, może być za późno. Przygotować się na śmierć. Form do mojej prawej marsz.
Po prawej.
Po mojej lewej.
Busta do szarego, Nie, nie trzeba.
Po lewej.
Dobra, dzięki.
Kuś...
Po mojej lewej.
Olej wybije.
Pluton twój cel. Ogień dolny! W lewo marsz!
Stać na linii.
W lewo marsz!
Lewo marsz!
Kurwa, ładnie, ładnie, ładnie. Krok zwyczajny naprzód marsz, pluton po mojej prawej marsz.
Po prawej.
Po mojej prawej, Pluton stoi, Pluton twój cel, w niedobitków. Ogień dolny.
Macie ich rozwalić.
Przerwać, przez lewo, lewo, krok zwyczajny na marsz.
Zwyczajny z oficera.
Nie, krok podwójny na marsz.
Podwójny z
Arta celuje, Arta w nas celuje, strzeliła, Arta w nas strzeliła.
Przez lewo marsz!
Uła.
Przez prawo marsz, krok podwójny na marsz, mówiłem przez lewo.
Uwaga!
Przez prawo marsz!
Jacob mnie zabił.
Lecimy przez prawo. Le... Do kolony za marsz! Trzeba się cofnąć, trzeba się cofnąć, to niedobry jest ten. Bo mnie wyciągnęli.
Uciekać!
Do kolony za marsz! Chodź. Idziemy na Northeast.
Arta strzela, Arta w nas strzela.
To nie trafisz.
Rzuciłem boosta.
Kurwa mać, ale intensywnie jest. Ale to to ładnie, bardzo ładnie panowie, bardzo ładnie, bardzo ładnie. Pluton, pluton, po marsz, pluton, tu marsz.
No jest.
Wychylili się, możemy ich trafić.
Krok podmieniony za marsz, po mojej prawej, pluton stoi, pluton tu cel, na szyję. Pal!
Mam.
Ładnie. Ładnie, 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 tu marsz. Pluton stój!
Arta
Lewo marsz! Nie trafi, spokojnie. Krążenie przed marsz, pół krążenie za marsz. Pluton, pluton po mojej prawej marsz, pluton tu cel, wychylają się, na połowę dymu, ogień dowolny. Tu marsz. Jezu, mi się już komendy mylą od tego, tak szybko mówię. Pluton stój!
Spokojnie, czek.
W lewo marsz! Pluton stój!
Marsz.
Ja muszę strzelić.
Nie strzel.
Arta
Pluton tu cel!
Dobrze, jesteśmy bezpieczni.
Wspomniemy dziewiętnastkę.
Wychylają się.
Na, na szyję. Pal! Ładnie. Krok zwyczajny przed marsz. Pluton stój. O, ma jaki jeszcze się kurwa wzięli? Przez lewo, w lewo, krok ze mną marsz.
Tam są dwie linie, pamiętam.
Dziewiętnastkę idziemy. Dobra.
Szarże.
O Jezu, ale to była runda, kurde.
Chujowa.
Jako medyk najwięcej killi, w sensie ten, w, w, mój performance, nie? Jako medyk najwięcej killi. Minąłem się z powołaniem.
Raz się tego się przegrywa, raz się przegrywa, no.
Ale to nie chodzi,
Na linii.
Do szarży!
Do szarży.
Ale to nie chodzi o tygrysa, to chodzi o jego biurko.
Znaczy to, co z niego zostało.
Oj.
Przepraszam.
No jak zwykle, drugi raz mnie już zabiłeś.
No bo nie zdążyłem zablokować, no. Kwestii anulować.
Wypierdalaj!
<laughs>